Dzień dobry, drogie panny, witam Was przy kawce. Zachęcam również Was, byście jakąś kawkę sięgnęli. Po kawkę, po herbatkę. No chętnie bym Was ugościła, niestety internet nie pozwala nam na to, ale pozwala nam na inne rzeczy. Pozwala mi na robienie takich czytań, a Wam pozwala na to, żeby mi pomóc. <laughs> I bardzo proszę Was o pomoc, nie finansową, ale o pomoc w działaniu, w zaangażowaniu się pod filmem. Jeżeli macie ochotę, kliknijcie łapkę, napiszcie jakiś komentarz, cokolwiek, co u Was, co robiliście, <laughs> co dziwnego ostatnio zobaczyliście. Podzielcie się tym, co u Was. Ja jestem zawsze bardzo wdzięczna za wszelkie komentarze. Najbardziej właśnie za takie, gdzie faktycznie powiecie, co myślicie. Wiecie, my nie musimy się zgadzać. Oczywiście nie musimy się też obrażać, ale, ale rozmawiać jak najbardziej, jak najbardziej. Niech ten internet pełni funkcję spalającą, a nie dzielącą ludzi, bo taka miała być sieć i miała nas łączyć, a teraz mam wrażenie, że trochę nas dzieli, pomimo że jesteśmy niby w ciągłym takim kontakcie. Także czy przed filmem, czy po, czy przed czytaniem, czy po, jeżeli masz chęć, to napisz coś, zostaw coś od siebie, wyślij ten filmik jakiejś innej znanej pannie, którą lubisz. E, może jej się spodoba, a może nie. Przecież nie musi jej się podobać. E, zresztą znamy panny. E, jak będzie dobre, to się spodoba. <laughs> A jak nie będzie dobre, to nie. Aj, kochani, kochani, zobaczmy, co u Was na luty, luty dwa tysiące dwudziesty piąty dla osób spod znaku panny. Talia, której używam, to jest Gaian Tarot. Um, a my kładziemy karty dla, znaczy my, no my, ale ja tak naprawdę, moimi ręcyma kładziemy, moi drodzy, karty dla panienki na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla panienki. Ten miesiąc dla Was, kochani. Osiem kielichów. Pływacie, odpływacie w emocjach, a Wy piątka buław. Oj, oj, oj. Cóż to za dramaty? Bo wygląda to jak dramat. Wygląda to jak rwanie szat.
No i od tego można odbić się na zasadzie, dla kogo my te szaty rwiemy, czy to warto, w jakiej sprawie, czy dlaczego tak emocjonalnie nas coś odpala, dlaczego tak reagujemy na coś. Bo możliwe, że na coś bardzo zareagujecie mocno. I tak, czy ja jestem fanką statyczności, nie pokazywania po sobie emocji? No nie. No nie, nie jestem. Nie jestem na pewno fanką y, zalewania y, swoimi emocjami, swoimi sprawami innych ludzi, nieszanowania po prostu ich czasu, ich granic y, i, i w ogóle chęci do tego, czy oni chcą słuchać, czy nie chcą o, o naszych, nie wiem, różnych przypadkach, dolegliwościach i, i przypadłościach. Y, ale na pewno nie jestem fanką tłumienia emocji. Jednak kiedy widzę te karty, no to trochę przychodzi mi na myśl słowo um, szał albo histeria. Y, I to jest używane, to słowo używane pejoratywnie, zazwyczaj do zawstydzenia kobiety, histeryczka. Tak naprawdę pokazuje, odnosi się w zasadzie do jakiegoś nerwowego załamania. I nie chodzi mi o to, że wy byście mieli jakieś załamanie nerwowe typu, wiecie, doświadczenie sto procent załamania nerwowego. Po prostu w jakiejś sytuacji może wam się mocno przelać. Jeżeli zobaczycie, że ta reakcja by była trochę nawet przesadzona bądź nieadekwatna, że sami trochę nawet nie umiecie właśnie utrzymać emocji na wodzy, one wylewają się, to może być taki ważny moment w waszym życiu decydujący o czymś. Bo z, z tego kryzysu mamy, bo tutaj mamy złamanie jakiegoś schematu, mamy ósemkę i mamy piątkę, czyli piątka to jest taki kij w szprychę, a osiem to jest to koło, co się kręci, no nie? Jeżeli piątka na ósemkę tak wchodzi, to może zadziałać jako mega duży kryzys, mega duża zwrotnica, mega przewartościowanie, ale to tak jakby człowiek musiał dojść do granicy. Do granicy jakiegoś doświadczenia, żeby pojąć. Zobaczymy, co pomaga. dziesięć kielichów. Rodzina, życzliwość, bycie w środowisku ludzi, którzy są nam życzliwi, którzy są dla nas dobrzy. Również podążanie za jakimś celem emocjonalnym, naszym celem, ale również podążanie za tym celem oznacza, że z innego celu rezygnujemy.
I może być tak, że będziecie mieli do wyboru, do podjęcia taką decyzję trudną, a, bo jedno kocham i drugie kocham, i na jednym mi zależy, i na drugim mi zależy. I ta decyzja zła, i ta niedobra, i, i tak nie wiem, i tak nie wiem. Często jesteśmy w takich sytuacjach, szczególnie jeżeli mocno analizujemy. Myślę, że Wam te karty mówią, że raczej nie analiza intelektualna, mimo że ona jest Waszą mocną stroną. Raczej bym powiedziała, że trzeba będzie poczuć, bo mamy dwie karty wody związane właśnie z emocjami i one sugerują, że będziesz musiał, musiała poczuć, po której stronie, że tak się powiem, że się opowiesz, po której stronie staniesz, którą drogę wybierzesz. Nawet jeżeli wybór należy do tych, z kategorii tych niemożliwych, czyli między złem a złem i między dobrem a dobrem i tak w sumie nie wiadomo. Co Wam przeszkadza w tym czasie? Dwie buławy. Czyli zobaczcie, jest tutaj jakby ten miesiąc woda. Co Wam pomaga? Woda. Wy ogień. <laughs> Co Wam przeszkadza? Ogień. Czyli za dużo może być tutaj pasji, e, trochę takiej właśnie, no kurde, tru, y, y, trochę niewygodnie mi używać tego słowa, bo ja wiem, jak się źle kojarzy słowo histeryczne, ale aż mam ochotę po prostu sprawdzić w słowniku, bo wiecie, my mamy, osłuchaliśmy się z pewnymi interpretacjami słów, ale na przykład już nie pamiętamy ich pierwotnych znaczeń, więc poszukam i zobaczę, czym jest ta histeria. Ha? Wiedziałam. No pierwsze to oczywiście, y, to znamy, to było określenie z psychiatrii, nerwica objawiająca się nadmierną emocjonalnością. Drugie, bardzo gwałtowna i przesadna reakcja uczuciowa, czyli wtedy, kiedy używamy tego jako obelgi, no nie, jaka histeryczka. I atmosfera podniecenia, niepewności i lęku. I czym jest w negatywie dwójka buław? Jak nie atmosferą podniecenia, niepewności i lęku. Czasami jest tak, że ludzi pociągają bardzo takie emocje. Są do nich przyzwyczajeni, wzrastali na przykład w takich emocjach. I to, co jest bezpieczne, wydaje się być nudne, nieciekawe. Jeżeli na mnie ojciec, matka wrzeszczeli, kiedy coś mi się działo, kiedy się o mnie martwili, no to ja mogę tak rozumieć miłość i będę na przykład wrzeszczeć, kiedy mi na czymś zależy, kiedy kogoś kocham, kiedy kogoś pragnę, kiedy się o kogoś boję, kogo kocham. Albo będę szukała sobie partnera, który będzie się na mnie darł. No bo wtedy to znaczy, że kocha.
Potem oczywiście płaczemy z tego powodu, bo czemu on na nas się drze, ale trochę poza naszą świadomością dokonujemy pewnych wyborów. W, w, w grę wchodzą uczucia i one nas pochwycają i pociągają. Mam wrażenie, że trzeba stronić od tej takiej właśnie pełnej niepokoju, ekscytacji i podniecenia e, historii. Nie tworzyć sytuacji, w której będzie dochodziło do tego. Szczególnie do osób, które, mm, które pociąga coś, co może zaburzyć yy, i zrujnować ich szczęście. Jakąś taką stałą, która jest w ich życiu dobra. Yy, Mam na myśli wchodzenie w romanse, bo to Wam nie służy. Służy Wam zatem za to yy, budowanie jakiejś trwałej yy, relacji, rodzina, yy, dobre relacje z ludźmi, którzy już są od jakiegoś życia, od jakiegoś czasu w waszych życiach. Wszelkie takie pójście w romans z czymś, stracenie dla czegoś głowy i polecenie za czymś, to jest, to jest to, co będzie, chciałoby się powiedzieć wodą na młyn, ale w tym przypadku akurat będzie podsycało ogień. Będzie podsycało ogień, który nie do końca jest tutaj taki dobry. No widać tutaj mocno, mocny konflikt, sprzeczność taką, nie wiem. No dobra, wyzwanie. To jest król mieczy. O Jezu, wyzwanie. Być mądrym, no. Jak to zrobić? Po prostu być mądrym. <laughs> Przepraszam, czasami te karty są bezczelne. Nie no, w zasadzie wyzwaniem tutaj może być oczywiście jakaś warstwa taka teoretyczna, regulamin, warstwa prawna, która za czymś by stała. I w zasadzie te karty mówią, niech cię to nie zniechęca, dasz radę. Dasz radę, jeżeli to ma być gdzieś twoja droga, jeżeli wybierasz to, jeżeli w to wierzysz, poradzisz sobie. Nie bój się, nie bój się, że nie poradzisz sobie z takimi rzeczami. Ludzie nie z takimi rzeczami sobie poradzili i się na migi dogadali. Więc nie martw się tym, jeżeli tym byś się martwił, martwiła. Z kolei, jeżeli tutaj wyzwaniem jest wasza etyka albo moralność, czyli no niby zawsze działam według tych zasad, a tutaj w lutym pojawia się taki, taki wybryk natury, że gdzieś tracę tą głowę. W jakimś temacie trochę tracę głowę. No to w zasadzie karty mówią, żeby jak najszybciej potraktować ten stan jako stan, który należy przerwać i dalej funkcjonować jakby wraz ze swoimi wartościami.
Mogłabym powiedzieć na podstawie tych kart, że bardzo Was może w tym miesiącu wodzić na pokuszenie. Coś by Was mogło kusić. I jest jeszcze jedna, moim zdaniem, bardziej przykra interpretacja, że macie w otoczeniu osobę, która Was podżega. Która Was podżega, która Was podpala, która podkłada ciągle materiału, żebyście byli wyprowadzeni z równowagi. Albo żebyście tracili orientację, albo żebyście nie wiedzieli. No jeżeli tak by było, ktoś by w sytuacji tej urzędowej, ktoś by mógł zasypać regulaminami, jakimiś odwołaniami, jakimiś kwestiami na przykład prawnymi, z którymi człowiek nie może sobie do końca poradzić, nie wie, albo zasypany jest terminologią. Możecie mieć też do czynienia z osobą, e, która mm, jest e, takim e, farbowanym lisem. E, jeżeli, może też być fachowiec taki, który nie działa, nie, nie, nie wie jak. Moglibyście płacić tej osobie za nic. I w zasadzie wtedy karty mówią, że lepiej jak sam to zrobisz, sama, albo w porozumieniu z jakąś znaną ci osobą, sprawdzoną. Bo moglibyście mieć takiego człowieka, co mówi, tego się nie da. Tego się nie da, tego nie da się zoperować, tego nie da się usunąć, tego nie da się zmienić, tego nie da się skuć, tego nie da się zrobić. Owszem, często fachowcy mówią prawdę. My po, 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 nawymyślamy różnych projektów, a oni mówią, no pani, ale tego się nie da zrobić. I czasami faktycznie się nie da. Mam wrażenie, że nie w tym przypadku. Pamiętajmy, to jest czytanie ogólne. To, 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 to jak się wydarzy Wam taka sytuacja, to wtedy wróćcie do czytania, zastanówcie się, poczujcie przede wszystkim, bo tutaj ta intuicja, to czucie jest bardzo ważne. I zobaczcie, czy to się, jak ma się to do Waszej sytuacji. Bo mam wrażenie, że da się coś zrobić. Siła Wasza największa, wieża, w co kierować. No tak, tak jak, tak jak powiedziałam, tu jest możliwe, to jakby o co tak się zapalicie, co będzie takie cenne, ważne dla Was do osiągnięcia, do załatwienia. To, to po polsku się mówi załatwić coś, to nie? I to jest właśnie do załatwienia. No to będziecie w stanie to, to, to załatwić. Znowu mamy ten ogień. Tutaj akurat pokazuje się jako siła. Wieża bardzo często jest zewnętrzną sytuacją.
Wieża i pięć kielichów. To trochę jest tak, jakbyście mogli otrzymać informację taką rozczarowującą. Nie da się czegoś zrobić, coś się nie uda, to nie będzie takie, jakbyś chciał, chciała. A karty mówią, uda się, dacie radę. Dacie radę, tylko musicie iść w, jakby w drugim kierunku. Emocjonalnie też, jakoś nie denerwować się, nie rwać włosów z głowy, um, jakoś na spokojnie, trochę kierując się dobrem i złem, chociaż to brzmi jak bajka i ja wiem, że to ciężko czasami, ale w zasadzie umiemy raczej, jeżeli nie jesteśmy mocno skrzywieni, oddzielić to, co dobre, od tego, co złe. Nawet jeżeli niektóre sytuacje usprawiedliwiają złe uczynki, to zazwyczaj no, umiemy dokonać takiego podziału. I tutaj te karty też mówią, że trzeba wybrać to, co jest dobrem, nawet jeżeli to jest trudne. No ale co jest dobre? No, znowu mówię, to może być wyzwanie tego waszego systemu wartości etycznego. Ja wam nie powiem, no to, co według was jest dobre. Ja mam jakąś filozofię mojego życia i każdy ma jakąś swoją, no nie? Uważam, że nie ma tylko jednej dobrej. Wyzwanie tego czasu. E, dobra, jeszcze tak powiem. Jeżeli wejdziecie w jakiś konflikt, prawdopodobnie go wygracie. E, jeżeli wejdziecie w jakąś kłótnię, e, jeżeli sobie postawicie wyżej poprzeczkę do osiągnięcia, trudny do realizacji cel, raczej go osiągniecie. E, to jest, um, to jest trafna ocena sytuacji. Powiem jeszcze tak, tutaj mamy ósemkę kielichów, dziesiątkę kielichów, piątkę kielichów, wieżę. To jest bardzo dobra decyzja dla rodziny. I tu bym bardziej powiedziała, że może chodzić albo o kogoś poza związkiem, tą tak zwaną trzecią osobę, czy by to by, by, by byli jacyś znajomi, czy to jest rodzeństwo, czy to jest wasza rodzina, czy to jest teściowa, czy teść, czy sąsiedztwo, czy ktokolwiek by to nie był, to tak jakby to, co wam najbliższe, jesteście w stanie zabezpieczyć i ochronić w tym miesiącu. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie działo się. Dziesiątka mieczy, znowu widać jakieś sprawy urzędowe, coś do pozałatwiania, do podpisania, do przekonania, do ubiegania się o coś. Mamy tyle papierologii, ty, tak, w ogóle ostatnio się dowiedziałam, że nasz y, system podatkowy jest, y, o ile nie, skłam, nie chcę skłamać, y, to chyba były badania europejskie, a nie wiem, czy nie światowe. Nasz system y, podatkowy jest najbardziej skomplikowany chyba w Europie.
Także nawet y, księgowi czasami nie rozumieją. Tyle zmian ciągle jest wprowadzanych. Więc ta nasza umiejętność załatwiania, kombinowania, ona nie zanikła, bo nie może zaniknąć, bo tutaj trzeba jakoś, wiecie, znaczy absolutnie nie, ja nie kombinuję, ja mam po prostu, yy, wiecie, działalność. To, to, to nie taka firma, żeby robić różne fiki-miki, ale, ale z drugiej strony nie dziwię się, że wielu ludzi, wiecie, jak to się mówi, za pięć dych nie załatwisz nic, a za flaszkę już wiele załatwisz, która jest w tej samej cenie. Więc um, dużo takiego tutaj tego załatwiania, tego przekonywania, tego jakiegoś martwienia, tej, tej, tej konieczności oceny jakiejś sytuacji, y, która wcale nie jest taka czarno-biała, ale, ale dacie sobie z tym radę, widać, te karty pokazują mak, szóstka buław, jakby wiesz co robić. Wiesz co robić. Zobaczymy, co jest przyczyną tych wątpliwości. Co jest przyczyną tych wątpliwości waszych? Pustelnik, y, rozum. Najgorzej jak na, na intelektualistę padnie, bo to wiecie, tak naprawdę każdy wniosek, na każdy wniosek można, yy, na każdą tezę można postawić jej tezę przeciwną. Możemy tak bez końca w, w akademickiej dyskusji dochodzić do tego, co było pierwsze jajko czy kura i tak dalej, ale jeżeli już, kurde, budzą cię w nocy i możesz już teraz powiedzieć, co jest dobre, a co złe, to masz iść za tym pierwszym impulsem. Co zrobić? Za pierwszym impulsem po prostu. Bo jak zaczniecie tutaj główkować, a jeszcze jak jakiś doradca się trafi, najmądrzejszy, no to będzie problem. Więc ja bym powiedziała, idź za tym sercem. Idź za sercem, idź za mądrością jakby własnego serca. Nie, nie rozumu w tym czasie. Ani nie za jakąś tutaj radą tego, co niby jest starszy, mądrzejszy, bardziej doświadczony, coś ma za sobą. Co Was może zaskoczyć w sposób pozytywny w tym czasie. Sześć kielichów. Tak jak powiedziałam, sprawy rodzinne mogą się bardzo fajnie poukładać. Sprawy związane z sąsiedztwem, z domem, również jakieś sprawy z przeszłości mogą bardzo dobrze się poukładać. Coś już można zamknąć, odesłać do przeszłości. Szczególnie jeżeli chodzi o zobowiązania finansowe. O to, że coś, na coś idą pieniądze, na coś idzie pie-, pieniądze, kari- nie, nie kariera, jakby praca albo pieniądze w próżnię rzucane. Wycofać takie, takie wydatki można. Co robić w tym czasie? Na czym się skupić? No i mamy tutaj króla denarów, czyli właśnie zabezpieczenie, stabilizacja, dzień codzienny, zadbanie o rutyny, zadbanie o dzień codzienny, konkret, rozliczanie się, rozliczanie też kogoś.
Troska, troska o tych, którzy są dla Was najważniejsi, nie patrząc na konwenanse, raczej patrzymy na to, co jest dobre i w, nawet w tej trudnej sytuacji, no jakoś wybieramy to, co będzie przynosiło najmniej szkód, szczególnie jeżeli mówimy tutaj o grupie, to nie jest tylko indywidualne, czyli najmniej szkód dla mojej rodziny, dla mojego sąsiedztwa, dla mojej społeczności, dla moich współpracowników, dla y, moich pracowników, y, dla mojego miasta, no, no nie wiem, te, tego typu działania. E, no i zobaczmy, kochani, e, czego nie robić. Siedem mieczy. Nie iść na skróty, nie uciekać się do manipulacji, nie kombinować zanadto, nie rozdzielać włosa na czworo, kiedy nie trzeba, kiedy to tylko spowalnia. Proste rozwiązania są najlepsze. Unikać kłamstwa, unikać manipulacji, broń Boże, patrząc na te karty, broń Boże, nie kłamać w urzędzie, czy w jakiejś sytuacji, która by wymagała podania, no nie wiem, prawdziwych danych, prawdziwego sprawozdania, zeznań, nie wiem, są takie oświadczenia, nie, że on oświadczył, że te dane są prawdziwe albo coś tam. No w takiej sytuacji zdecydowanie mówię Wam, mm, no nie wiem, czy ja Wam muszę mówić, żeby nie kłamać w sądzie, chyba każdy wie, ale, ale powiem to. Nie kłamać, nie kombinować zanadto. <laughs> To, Panie, panie Zusia, panie Urzędzie Skarbowy, to co ja mówiłam, to ja tak tylko żartowałam. Ja nic w ogóle tutaj nie ten... <laughs> nie kombinuję w podatkach, to były tylko przykłady. Um, siedem buław, dziesięć buław, as mieczy. No tak, jeżeli są jakieś tutaj wątpliwości, jakieś takie, wiecie, do rozwiązania, łamigłówki, zagadki, nie wiemy co zrobić i trochę gryziemy się z jakimiś tematami, no to poradzicie sobie w tym czasie. Zdecydowanie widać tutaj sukces na tym polu. Dacie radę, nie dacie się jakby czemuś złamać. W sądzie możecie wygrać, możecie jakieś postępowanie doprowadzić do końca. Mm. Słuchajcie swojego serca. Dziękuję za Wasz czas, za Waszą uwagę, za Wasze wsparcie. Pozdrawiam, do usłyszenia, pa pa.